Teraz mikrofon dla wujka Suchara.
Żona do męża. Kochanie, czy możesz mi podać szampon? Mąż. Ale przecież butelka jest tuż obok ciebie. Żona. Tak, wiem, ale proszę podaj mi inny, bo ten jest przeznaczony do włosów suchych, a moje są mokre. Iluzjonista po swoim kolejnym numerze oznajmia widzom. Teraz sprawię, że na waszych oczach zniknie jedna z obecnych tu kobiet. Nagle z ostatniego rzędu słychać męski głos. Moja żona zgłasza się na ochotnika. Przychodzi nauczyciel do lekarza. Panie doktorze, co mi dolega? Wchodzę do klasy, zaczynam sprawdzać obecność i zasypiam. Myślę, odpowiada lekarz, że to od liczenia owiec. Katecheta sprawdza wiadomości dzieci przygotowujących się do pierwszej komunii świętej. Jasiu pytany o dziesięć przykazań wymienia jedno. Nie pożądaj żadnej żony bliźniego swego. Pomyśl, Jasiu, coś ci się pomyliło, mówi nauczyciel. Jasiu mówi jeszcze raz. Nie pożądaj żadnej żony bliźniego swego nadaremnie.